Rewolucja cybernetyczna idzie dalej, zmierza do tego, żeby wykorzystując w tej chwili nowoczesną technologię, żeby doprowadzić do manipulacji, do zmiany garnituru genetycznego człowieka. Tutaj jest zawarta dawna, stara myśl, marzenie, pragnienie drzemiące w ludziach, żeby człowiek własnym wysiłkiem, siłą własnego intelektu pokonał cierpienie, pokonał starość i pokonał śmierć. Będzie można człowieka wyposażać nie tylko w nowoczesne elektroniczne protezy, ale także doprowadzając do przebudowy genetycznej człowieka, który jest w łonie matki. Co stoi na przeszkodzie? Na przeszkodzie stoi katolicka wizja człowieka, ta, która pochodzi z Pisma Świętego.